Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Na samym wstępie chcę was zaprosić na mojego Instagrama, Neksu przez trzy, także wpadajcie oraz zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, także co, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Reporter z New York Times dostał nagranie wysłane e-mailem od jednego z czytelników. Groził mu po tym, jak wspierał Hillary Clinton w dwa tysiące szesnastym roku. Podczas wyborów na prezydenta Stanów Zjednoczonych mężczyzna mówi, że zacznie się wojna domowa związana z tym faktem, stwierdzając, że długopis nie jest tak samo mocny jak broń palna. Czołowe prasy pisały o tym, że otrzymały podobne groźby. Nikt nie był w stanie określić, kto to był, wiedzieli tylko, że był mężczyzną i wspierał Donalda Trumpa. Podczas rozmowy numer tej osoby był zamaskowany.
Okay, Hillary lost. You supported a criminal. You still support that criminal. You're the problem. You are the enemy of the people. And although the pen might be mightier than the sword, the pen is not mightier than the A K forty-seven.
Kilka użytkowników Twittera zaczęło się zastanawiać, gdy na ich telefony przychodziły straszne wiadomości głosowe, zawierające w sobie jakiś kod wojskowy. Pierwsza osoba, która dostała tę wiadomość, był Tai. Było to w maju dwa tysiące osiemnastym roku. Od czasu wrzucenia go na YouTube nagranie ma ponad milion wyświetleń. Musiał on usunąć konto ze względu na to, że otrzymywał dużą liczbę wiadomości związaną z tym tematem. Osoba ma zniekształcony głos i mówi S, niebezpieczeństwo, S O S. To jest straszne, ewakuuj się ostrożnie, to nie są ludzie. Wiadomość została zdekodowana i była nadawana z Indonezji. Następnie sprawa stawała się bardziej dziwna. Kilka dni później użytkownicy dostawali groźby, żeby usunęli posty opublikowane na social mediach związane z tą rozmową. Potem kilka użytkowników dostało wiadomości, które brzmiały przejmują kontrolę. Tai mówił, że późnym wieczorem jakiś samochód jeździł koło jego domu i robił zdjęcia.
Not a test. This is not a joke. Over the past several years, we have been wanting to send an automated voice message to people who understand and are not afraid. One message at a time will make many know the truth. The truth that other biological beings have been walking this supreme creation that sustains life. Earth, a planet created just like our own. With technological advancements, you as the human race have kept yourselves strong and living. But as chaos comes to your planet, we must show ourselves to prove that there are different ways to keep peace.
To nagranie zostało wrzucone w dwa tysiące siedemnastym roku. Osoba, która to wrzucała, myślała, że dzwoni jego mama z telefonu sąsiadów. Ale ktoś się wkradł na linię. Sąsiedzi sprawdzili, co mogło być tego powodem, ale nic nie znaleźli. Kilka dni później znowu się to stało, gdy jego matka była u sąsiadów. Zadzwonili, żeby przyszedł sprawdzić, co się dzieje. Była bardzo zestresowana i nie mogła przestać się trząść. Pojechał następnego dnia do swojego domu w Colorado. Chciał trochę odpocząć od pracy i od tej sprawy. Kilka dni później usłyszał, dlaczego jego matka była tak przestraszona. Jego telefon zaczynał puszczać jakąś przerażającą wiadomość. Zorientował się, że wiadomość włączała się tylko od dziewiętnastej do dziewiętnastej piętnaście. Postanowił, że nagra wiadomość przy użyciu swojego laptopa, żeby mógł wstawić to do internetu. Następnego dnia wszystkie linie telefoniczne nie działały. Zadzwonił do operatora sieci, ale oni nie mogli przyjechać i sprawdzić, co się dzieje. Przeprowadził małe śledztwo i ustalił, że wiadomość może pochodzić od Agencji Obrony Jądrowej, ale nie jest tego pewny. Nie jest jeszcze pewien tego, dlaczego jego matka i inni ludzie dostali tę wiadomość.
You. Please hold the line.
NORAD, E W S, Station Zulu Foxtrot seven seven, Zulu Foxtrot seven seven. Status alert con four, status alert con four, security tracing in progress. Attention, attention, attention. Whiskey, Whiskey, zero, nine, ready. November, Papa, four, four, danger. Hotel, Papa, eight, seven, ready.
Kobieta wrzuciła film na YouTube o tym, że jej dziadek zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku, około sześć miesięcy po tym, jak opublikowała nagranie w internecie. Mówi, że otrzymała na swojej poczcie głosowej wiadomość, w której ktoś szepta słowo dziadek. Mówi również, że nie wierzy, że jest to oszustwo, ponieważ dźwięk brzmi za perfekcyjnie.
M. Saved message. M.
Także to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie ten kanał po więcej, myślę, że nawet fajnych filmów. Także co, ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru. Trzymajcie się na razie, cześć!